Kazimiera Turaj. Jesień tego roku była piękna. Jak grom z jasnego nieba przyszła wiadomość o twoim odejściu. Nie znałam osobiście. Spotkałam na skwerku. Podziwiałam lekkość pióra i delikatność w komentarzach. Żeby wiedzieć, nie potrzeba patrzeć. Byłeś pięknym motylem uwięzionym w czasie. Sam poraniony, dźwigałeś ciężki los. Przemokły skrzydła od deszczu, a może od łez. Wzniosłeś się ponad. Przez rozdrganą świadomość poszedłeś na spotkanie z miłością. Cierpienie zostało tu na dole. Wczoraj w smutku utonęło. Czas się zatrzymał. Zaokienny świerszcz ciszę ci zanuci, a nasze modlitwy do nieba ulecą.